Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam was na kolejny filmik z serii Back to School. Jeśli nie widzieliście poprzedniego filmu z serii Back to School, haulu zakupowego, to koniecznie was tam odsyłam. A dzisiaj przychodzę do was z filmem, w którym przejdziemy się po sklepach i pokażę wam cały asortyment odnośnie Back to School, czyli przybory szkolne, czyli to, co zapewne lubicie najbardziej. No, wybrałam sobie parę sklepów, do których dzisiaj pójdziemy. Nie będą to wszystkie sklepy, także jeśli chcielibyście drugą część, to piszcie koniecznie w komentarzu. No i zostawiajcie łapki w górę, jeśli ten filmik wam się spodoba. Jeśli jesteście tutaj nowi, bo zapewne będą takie osoby, to koniecznie zostawcie subskrypcję na dole, ten czerwony przycisk, będzie mi strasznie miło. I co? Zapraszam was już do oglądania. Hejka wszystkim, dojechałam, idę teraz do galerii i widzimy się w pierwszym sklepie. Pierwszy leci Empik. Proszę bardzo, tutaj mamy kolekcję kwiatową jak co roku. Bardzo fajne są te zeszyty. Po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, także tak. No, miałam tylko jeden z tej kolekcji, ale są mega ładne. Tak. Tylko mają dość ciemne te strony, więc to jest jedyny minus. Zobaczcie, jaki wielki wybór teczek. Są również te takie kwiatowe, bardzo fajne, jednak, jednak myślę, że ja wybrałabym coś takiego klasycznego. Coś właśnie w stylu takiego segregatora. O, właśnie może takie z przegródkami. No bo jednak do szkoły średniej jest moim zdaniem coś takiego lepszego. No ale wiecie, jak to woli. No i zastanawiam się nad segregatorami, więc może jak na jakiś się zdecyduję. No, taki może taki mniejszy. Zobaczcie, to są mniejsze, a to są większe. Także no, od koloru do wyboru, jak to się mówi. Są również te takie plastikowe, także spoko. Długopisy Papermate. Jak ja to mówię, papierowe długopisy. No, uwielbiam je strasznie i co roku je kupuję. I właśnie też te niebieskie. To jest strasznie wielki wybór y, tych zakreślaczy. Tutaj mamy Stabilo. Niestety kosztują trzydzieści dwa złote, więc dość dużo. Ale są również inne. No, także można sobie coś fajnego wybrać. Są również takie kalendarze, także super naprawdę z takimi napisami. Albo tutaj mega fajne. Na przykład tutaj puk puk to tam fizyka nie rozumiem. Super, no naprawdę. Tutaj macie takie coś, że trzy za dwa, kup trzy, zapłać za dwa, także super, naprawdę. Motywu kwiatowego są również takie zeszyty A cztery, także można też sobie coś wybrać. Oczywiście standard zeszyty z Oxforda. No, super.
Tutaj mamy kwiatową kolekcję i jak zwykle mamy również takie piórniki właśnie w stylu kwiatowym, także jak ktoś, jak komuś się podobają, to zapraszam do Empiku. Empiku, Empika, nie wiem jak to się wymawia. W roku mamy również tutaj te piórniki, te plastikowe za siedem złotych i powiem wam, że mi się te strasznie podobają, ale chyba w tym roku sobie odpuszczę, bo już mam chyba z trzy. Mega śliczne te piórniki, serio, podobają mi się. Takie pastelowe, coś takiego, no super. I tutaj mamy też taki jakby planer na cały tydzień, że jak ktoś lubi sobie planować cały tydzień szkolny i nie tylko, to naprawdę myślę, że super. Tyle jeśli chodzi o Empik. Teraz lecimy zobaczyć asortyment w Sinsayu, więc to może być dość sporo ludzi, ale postaram się wam tak czy siak nagrać. Jak nie z moim głosem, to po prostu co tam się znajduje. W Sinsayu za dużego asortymentu nie ma, także lecimy dalej. To lecimy teraz do Action. O, tutaj są również teczki, tylko są już nieco tańsze, ponieważ za sześć złotych. I też myślę, że są bardzo fajne. Na przykład ta tutaj. Tutaj są nieco większe już i tańsze, więc nie wiem, o co chodzi, ale no tak.
Dwóch metrów odstępu od innych osób.
Wezmę te zakreślacze, bo zobaczcie, są bardzo tanie, więc super. No, także tak. O, zobaczcie, tutaj są takie kalkulatory na matematykę. Właśnie do szkoły średniej takie idealne, bo myślę, że w podstawówce jeszcze nie są potrzebne, no ale tak. Wydaje mi się, że też wezmę. Miałam rok temu ten podajnik i <laughs> powiem szczerze, że nie umiałam go kompletnie otworzyć, ale to chyba ja po prostu nie umiałam go otworzyć, a nie, że był jakiś nie taki. No tutaj proszę bardzo, taki bullet journal, super. Jak ktoś, <laughs> ja akurat nie umiem planować, bo po jakimś czasie przestaję, ale jak lubicie, no to zobaczcie, za siedem złotych. Tutaj również jest pełno takich kalendarzy na właśnie rok szkolny. Zobaczcie, takie czerwone, mega fajne. No oraz takie gleb, glo, <laughs> globusy, globusy. Także jeśli macie rozszerzoną geografię, to fajnie sobie takie coś zakupić. Także jeśli szukacie jakichś kalendarzy fajnych na rok szkolny, to polecam Action, bo są serio tanie, za dziesięć złotych takie, no mega. Te y, zakreślacze miałam chyba rok temu. Ej, te są mega, ale ja wolę zakreślacze, więc ich nie wezmę, ale ja bym chciała takie pastelowe. Tutaj mamy zeszyt Oxforda A cztery, a tutaj taki A pięć. Także jak to woli. Tylko że tutaj jest dwa złote droższy. Fajne notesy, na przykład tutaj mamy taki ze złotymi kropkami, a tutaj taki Today is the perfect day. Taki, bardzo fajny. Bardzo I believe I can fly. Fajny zeszyt. No, super, naprawdę. Hejka wszystkim, także wczoraj zapomniałam się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał, taki przegląd artykułów szkolnych. Niedługo pojawi się też, myślę, haul zakupowy, także wyczekujcie. Ja was zapraszam koniecznie na mojego Instagrama, tam się dość sporo dzieje. No, także tam was zapraszam, odsyłam. I co? Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, jaki film z serii Back to School chcielibyście jeszcze zobaczyć na moim kanale. A my widzimy się w kolejnym filmie z tej serii. Także co? Buziaki, do zobaczenia i pa pa!